Cześć, zapraszam Was dzisiaj na serię pytań specjalistycznych i dzisiaj będą to akcje ratunkowe. To ważny temat i warto zawsze wiedzieć, jak postępować. To zaczynamy. Jesteś świadkiem potrącenia pieszego. Jak powinieneś się zachować? A. Nie podejmować działań, gdyż pomocy musi udzielić sprawca wypadku. B. Wezwać pomoc drogową. C. Zatrzymać się, wezwać pomoc medyczną i udzielić pierwszej pomocy poszkodowanemu. Powinniśmy się zatrzymać, wezwać pomoc i starać się udzielić pomocy, czyli odpowiedź C. Którą z tych czynności ma obowiązek wykonać uczestnik wypadku drogowego, w którym są ranni? A. Niezwłocznie usunąć pojazd z drogi, aby nie utrudniał ruchu. B. Niezwłocznie pozbierać uszkodzone części pojazdu z jezdni, aby nie utrudniały ruchu. C. Udzielić niezbędnej pomocy ofiarom wypadku oraz wezwać zespół ratownictwa medycznego i policję. Należy udzielić niezbędnej pomocy ofiarom wypadku i wezwać zespół pomocy medycznej oraz policję. Co powinieneś zrobić w razie stwierdzenia złamania otwartego? A. Założyć opatrunek z waty. B. Unieruchomić dwa sąsiadujące stawy. C. Natychmiast mocno naciągnąć kończynę. Powinno się unieruchomić dwa sąsiadujące stawy, czyli odpowiedź B. Jak należy prawidłowo rozpocząć resuscytację krążeniowo-oddechową małego dziecka, przedszkolaka, u którego doszło do nagłego zatrzymania krążenia, prowadzoną przez jednego ratownika? A. pięć wdechów wstępnych, następnie trzydzieści uciśnięć i dwa wdechy. B. piętnaście uciśnięć i następnie dwa wdechy. C. trzydzieści uciśnięć i następnie dwa wdechy. I tutaj słuchajcie, to jest tak, że różne źródła podają różne ilości uciśnięć, albo trzydzieści, albo piętnaście, nawet częściej jest to piętnaście uciśnięć. Ale co jest bardzo ważne w przypadku małych dzieci, że na początku powinno być tych pięć wdechów wstępnych. I dlatego prawidłową odpowiedzią jest tu odpowiedź A. Nawet w naszym wyjaśnieniu, które jest cytatem, jest napisane, że jest to pięć wdechów wstępnych, a następnie piętnaście uciśnięć, dlatego często macie tutaj z tym problem. Ale jest to po prostu cytat, więc no nie zmieniamy jakby jego treści. Najważniejsze są tutaj te wdechy wstępne. Kiedy należy założyć opatrunek uciskowy? A. W przypadku zmiażdżenia kończyny. B. W przypadku wycieku krwistej wydzieliny z ucha. C. W przypadku krwotoku. Opatrunek uciskowy zakładamy w przypadku krwotoku. Odpowiedź C. Dlaczego układanie na boku osób nieprzytomnych i oddychających jest bezpieczne? A. Ponieważ zapewnia poszkodowanemu największy komfort oczekiwania na pogotowie. B. Ponieważ zabezpiecza przed urazami kręgosłupa szyjnego. C. Ponieważ zapobiega niedrożności dróg oddechowych i zachłyśnięciu. Taka pozycja zapobiega niedrożności dróg oddechowych i zachłyśnięciu. Odpowiedź C. Co w pierwszej kolejności należy zrobić, gdy dziecko znajdujące się w foteliku zachłysnęło się jedzeniem? A. Możliwie szybko jechać do szpitala. B. Bezpiecznie zatrzymać samochód, wyjąć dziecko i trzymając je głową w dół uderzyć między łopatkami. C. Telefonicznie wezwać zespół ratownictwa medycznego bez samodzielnego udzielania pomocy dziecku. No, powinniśmy zatrzymać samochód, próbować udzielić tej pomocy sami, czyli odpowiedź B.
Co powinien zrobić kierujący na autostradzie, gdy podczas jazdy zrobi mu się duszno, wystąpią dreszcze, zdrętwieją ręce i poczuje ból w okolicy żołądka oraz szum w uszach? A. Przyspieszyć i jechać do szpitala. B. Ostrożnie zjechać na pas awaryjny, wezwać ratownictwo medyczne i rozpiąć pasy. C. Otworzyć okno i jechać do szpitala. Powinien zjechać na pas awaryjny i wezwać ratownictwo medyczne, czyli odpowiedź B. Jesteś uczestnikiem lub świadkiem wypadku drogowego. Jak należy postąpić, gdy na poszkodowanym pali się ubranie? A. Przewrócić osobę na ziemię i ugasić ogień poprzez przykrycie na przykład kurtką, kocem, płaszczem. B. Poczekać na przyjazd straży pożarnej. C. Ugasić ogień gaśnicą. Powinniśmy przewrócić tę osobę na ziemię i próbować ugasić jakimś na przykład okryciem wierzchnim, czyli odpowiedź A. Co należy zastosować do opatrzenia silnie krwawiących ran? A. Wyłącznie jałową gazę. B. Opatrunek uciskowy z gazy lub bandaża. C. Jodynę i gencjanę. Powinniśmy zastosować opatrunek uciskowy z gazy lub bandaża. Odpowiedź B. Jak zabezpieczysz krwawienie z rany przy braku jałowego opatrunku? A. Wstrzymam się z opatrywaniem. B. Użyję do opatrunku odzieży poszkodowanego. C. Poczekam, aż ktoś użyczy swojej apteczki. No, często w przypadku akcji ratunkowych czas ma duże znaczenie, więc nie ma co czekać i szukać. Należy użyć do opatrunku odzieży poszkodowanego. Odpowiedź B. Czy każdy ma obowiązek udzielania pierwszej pomocy poszkodowanym w wypadku drogowym? A. Nie, gdyż udzielać pomocy mogą jedynie osoby z wykształceniem medycznym. B. Tak, gdyż można samodzielnie wykonać część działań ratunkowych. C. Nie, gdyż za ewentualnie popełnione błędy grozi odpowiedzialność karna. Jak najbardziej powinniśmy udzielać, gdyż można samodzielnie wykonać część działań ratunkowych. Odpowiedź B. Pod który z podanych numerów powinieneś zadzwonić, aby wezwać karetkę pogotowia ratunkowego na miejsce wypadku drogowego? A dziewięć dziewięć siedem, B dziewięć dziewięć osiem, C sto dwanaście lub dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I te numery, które powinniśmy zapamiętać, to jest sto dwanaście lub dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w takiej sytuacji. Jak długo należy prowadzić uciskanie klatki piersiowej i sztuczne oddychanie u osoby z nagłym zatrzymaniem krążenia? A. Do momentu przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego. B. Przez piętnaście minut. C. Dopóki ciało poszkodowanego zachowuje właściwą ciepłotę. Powinniśmy prowadzić mm, to uciskanie klatki piersiowej i sztuczne oddychanie do momentu przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego, czyli odpowiedź A. Czego nie możesz robić, uczestnicząc w wypadku, w którym są zabici? A. Dzwoni po straż pożarną. B. Udzielać pierwszej pomocy. C. Przestawiać pojazdu na pobocze drogi. W przypadku wypadku, w którym są zabici, nie wolno nam przestawiać po-, pojazdu na pobocze drogi, czyli odpowiedź C.
Kto podlega odpowiedzialności karnej w przypadku nieudzielenia pomocy poszkodowanemu w wypadku drogowym z bezpośrednim zagrożeniem utraty zdrowia i życia? A. Każda osoba, która mogła udzielić pomocy bez narażenia siebie lub innej osoby na niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku zdrowia. B. Tylko lekarz. Tylko uczestnik wypadku drogowego. Takiej odpowiedzialności karnej podlega każda osoba, która mogła udzielić takiej pomocy, a jej nie udzieliła, czyli odpowiedź A będzie odpowiedzią prawidłową. Jak długo należy ręcznie stabilizować głowę poszkodowanego z podejrzeniem urazu kręgosłupa szyjnego? A. Aż zacznie nią poruszać. B. Do przejęcia stabilizacji przez członka zespołu ratownictwa medycznego. C. Do czasu stwierdzenia ruchomości jego nóg. I tutaj ponownie powinniśmy te czynności wykonywać do przejęcia stabilizacji przez członka zespołu ratownictwa medycznego, czyli odpowiedź B. Co należy zrobić w przypadku poważnego zranienia przedramienia wywołującego krwotok? A. Unieść rękę powyżej wysokości serca bez opatrywania. B. Założyć opaskę uciskową powyżej rany. C. Zrobić opatrunek uciskowy jałowy z gazy i unieruchomić. I powinniśmy zrobić ten opatrunek uciskowy z gazy i unieruchomić, czyli odpowiedź C. Która z wymienionych czynności należy do obowiązków kierowcy uczestniczącego w wypadku drogowym, w którym jest zabity lub ranny? A. Ustalenie przebiegu wypadku. B. Ustalenie sprawcy wypadku. C. Pozostanie na miejscu zdarzenia. Ustalenie przebiegu i sprawcy wypadku nie należy do nas, ale jak najbardziej powinniśmy pozostać na miejscu zdarzenia, czyli odpowiedź C. I to już były wszystkie pytania na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam na inne filmy. Przypominam, że całą aktualną bazę pytań znajdziecie w naszej aplikacji, w naszym serwisie ltesty kropka p l, gdzie serdecznie Was zapraszam. Pozdrawiam.